Piękne i trwałe sztachety metalowe oraz ogrodzenia panelowe. Zapraszamy. Iłża. SZTACHETKI.PL.
Firma DREWKOM oferuje drewno tartaczne, kominkowe oraz konstrukcyjne. Surowiec certyfikowany spełniający normy. Transport na terenie całego kraju. Dostępność wielu gatunków rodzimych, jak i egzotycznych. Prosimy dzwonić pod numer 669 404 075.
Siemanko, Sebastian Szczerek, kanał Za Ciosem. Jesteśmy dzisiaj na ważeniu przed galą tfl 35 Queen of Thunderstrike, a ze mną jeden z bohaterów jutrzejszej gali w Siedlcach, Mateusz Dzik z klubu SKSKB Wiktoria Szydłowiec. Siema, Mateusz.
Siemaneczko, cześć.
Mateusz, walczysz troszeczkę wagę niżej niż zawsze w TFL-u, bo zawsze to było chyba powyżej stówki, z tego co pamiętam, a teraz jest waga 95 kg. Co cię skłoniło, żeby zejść troszeczkę niżej z tymi kilogramami?
Kurczę, ja wiesz, ja tak najlepiej się w sumie czuję w tej wadze. Trzy razy, nie, dwa razy się biłem w tej wadze, dwa razy było zwycięstwo. Tak po prostu czuję, że to jest moja waga. No i tyle w sumie, no.
Jutro masz zawodnika, który jest znany z tego, że bardzo twardo walczy, napiera do przodu, walczył na ostatniej gali w Przytyku z Konradem Delektą. Bardzo dobrze go przeanalizowaliście ze swoim sztabem trenerskim. Ty też oglądałeś jego te pojedynki, próbowałeś coś sam analizować, czy raczej skupiłeś się tylko na przygotowaniach, a resztę oddaj w ręce trenerów?
Kurczę, wiesz co, no tak naprawdę ja tą walkę widziałem na żywo, nie? Mega walka, bardzo dobra walka, nie będę ukrywał. No i co, jutro jest nasza walka, wiesz, walka walce nie jest równa. Także jutro może być inna, jutro walka może się różnić, wiesz, niż ta, co była w Siedlcach. Także wiesz, tak naprawdę nastawiam się na dobrą walkę. Jeśli chodzi o to, czy oddałem jakieś tam przygotowanie taktyczne mojemu sztabu, no to tak, zrobiłem to, no bo to jest ich rola. Moją rolą jest to, żeby jak najlepiej przygotować swoje ciało i głowę do walki.
Ja już właśnie widzę po tobie, że ta głowa jest dobrze przygotowana, ponieważ no zawsze rozmawiałem przed twoimi walkami i widzę, że już teraz jest totalny luz w tobie, czyli taka, można powiedzieć, rutyna weszła w twoją krew, że dla ciebie wychodzenie na ważenie, na walkę już jest czymś takim naturalnym.
Wiesz co, tak naprawdę ja myślę, że to jest też kwestia doświadczenia. Wiesz, ja z roku na rok jestem coraz starszy też, tak? Także taka pewność siebie i tak dalej, to wszystko ja zyskuję, nie? Cały czas. Jeszcze, wiesz, nie jestem w takim szczycie wieku mężczyzny, ale na pewno jeśli chodzi o tą walkę, no to zrobiłem wszystko, co tylko mogłem, żeby jak najlepiej się do niej przygotować. Postawiłem wszystko na jedną kartę tak naprawdę. Nie mam sobie nic do zarzucenia. Wysypiałem się, trzymałem dietę, zrobiłem wagę zgodnie z rozpiską rozpisaną przez Mateusza Kawalca, także wszystko jest dopięte na ostatni guzik i tak naprawdę liczę na to, że jutro dam bardzo dobrą walkę.
Mateusz, jeśli chodzi właśnie o ten jutrzejszy pojedynek, zawsze jak rozmawialiśmy, nastawiałeś się na to zakończenie przed czasem, teraz już masz inne podejście do tej całej sprawy, całego cyklu.
Wiesz, no tam każdy chciałby wygrywać przed czasem tak naprawdę, no bo to najbardziej jest widowiskowe i tak dalej, ale no różnie może wyjść, wiesz, jak nastawiamy się w swojej głowie, że chcemy znokautować przeciwnika i tak dalej, to z reguły to nie wychodzi, spinamy się, tracimy siłę w pierwszej rundzie, no i właściwie w drugiej rundzie to przeciwnik już nas ma jak na widelcu, nie?
Pewnie. Mateusz, jeśli chodzi właśnie jeszcze o jutrzejszy pojedynek, zawsze jesteś, można powiedzieć, takim bilet kingiem, jeśli chodzi o sprzedaż. Jutro dużo kibiców przyjeżdża tu do Siedlec.
Trochę daleko, mniej niż zawsze. Mniej niż zawsze na pewno, ale ci, co tutaj, kurczę, jeżdżą zawsze za mną i trzymają za mnie kciuki, kibicują mi, to są moi rodzice, znajomi, najbliżsi, no i rodzina, nie? I moja dziewczyna oczywiście, no to oni na pewno na gali jutro będą.
Przeważnie walczymy właśnie w tych takich walkach albo koło main eventy, albo gdzieś blisko walki wieczoru. Jutro toczysz czwartą walkę na karcie walk. Jak się z tym czujesz, że będziesz troszeczkę wcześniej wychodził do pojedynku?
Nie przeszkadza mi to, wiesz, my właściwie o takich godzinach trenujemy, to jest to dla mnie normalna godzina, nie jest to też za późno, także no myślę, że będę w piku swojej formy, nie?
Mateusz, jeśli chodzi o te przygotowania, to tylko były w klubie SKSKB Wiktoria Szydłowiec, czy jednak coś zmieniłeś, coś dodałeś do tego wszystkiego?
W większej części na pewno były to w klubie w Szydłowcu. Jeździłem też na sparingi do Dragona. W Warszawie byłem, także no wiesz, no, tak jak mówiłem, nic więcej nie dało się zrobić. Przygotowałem się do tej walki najmocniej jak tylko mogłem, wiesz, byłem w górach i tak dalej. Wszystko, także kondycyjnie na pewno będzie wszystko bardzo dobrze.
Jeśli chodzi właśnie o tą formułę K1, cały czas cię w niej widzimy, ale kiedy inne formuły, bo wiem, że ty myślałeś nad boksem, nad MMA, będzie to jeszcze wchodziło w grę, czy jednak przy tym kickboxingu zostajesz już na stałe?
Wiesz, jutro jest walka w kickboxingu. Na razie się skupiam na tym, że jutro trzeba iść i wygrać walkę, pokazać siebie z jak najlepszej strony, a później będę myślał, czy to będzie MMA, czy boks, nie? No zobaczymy, wiesz, no 23 lata mam, jeszcze można trochę w kickboksie osiągnąć i później można przejść do innej dyscypliny.
Kickboxing już tylko zawodowy, czy też amatorskie jeszcze te mistrzostwa wchodzą w grę?
Nie wiem, no wiesz co, na pewno.
Kamera, kamera, przepraszamy, kamera.
<laughs> Wiesz, co robią za kamery.
Można tędy sobie.
<laughs>
To można tędy, śmiało, tędy sobie, o, za nami, śmiało.
Jeszcze raz, jakie było pytanie?
Chodziło o to, czy już tylko skupiasz się właśnie na zawodowych występach, czy jeszcze te amatorskie mistrzostwa będą wchodziły w grę?
Kurczę, na pewno będą wchodziły, wiesz, no mogę jechać, zawalczyć sobie, to jest na pewno bardzo dobre doświadczenie. No ale nie ukrywam, że już tak chciałbym się skupić, żeby jak najwięcej toczyć tych walk zawodowych, kurczę, no przed publicznością i tak dalej, no bo to jednak łapie się też takie doświadczenie.
No i kurczę, to mnie bardziej nakręca, nie? No nie będę ukrywał, że to jest taki... Kurde, no to jest coś pięknego, co mega uzależnia i daje cudowną adrenalinę.
Ogólnie ty też jesteś trenerem personalnym, prowadzisz też grupy. Jak udało się połączyć to wszystko teraz z okresem przygotowań, bo wiem, że nie jest to łatwe.
Kurczę, no na pewno nie jest to łatwe, ja na pewno przed tą walką, tak jak już mówiłem, postawiłem praktycznie wszystko na jedną kartę, też w sumie dzięki moim wspaniałym sponsorom, których mam, mogłem się przygotować do walki no, właściwie jak zawodowiec, nie? Odpuściłem troszeczkę te treningi personalne, na pewno do nich wrócę po walce, ale teraz było to tylko najważniejsze, walka była najważniejsza, co mamy zrobić.
Na ważeniu podczas face to face stanąłeś na palcach, co miało to oznaczać względem rywala?
Nie no, dla jajca tak <laughs> stanąłem, pokazałem, że jestem wyższy jeszcze trochę, nie?
Rozumiem. Mateusz, co byś chciał przekazać przed tą walką do swoich kibiców i do swojego rywala?
Że zapraszam was wszystkich bardzo serdecznie na jutrzejszą galę TFL do Siedlec. Na pewno będzie widowiskowa walka i dam z siebie 100%. No cóż mogę przekazywać do rywala? Jutro pięści przepowiedzą i tak dalej. Normalny chłopak, także nie będę tu jakiegoś pajaca z siebie robił, nie?
Dobra. Mateusz, dziękuję ci za rozmowę, powodzenia jutro w walce.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Dzięki wielkie.
Blachy Minda, firma handlowo-usługowa działająca na rynku od 2005 roku. Specjalizujemy się w sprzedaży markowych pokryć dachowych, oferujemy również profesjonalny sprzęt pozwalający nam świadczyć wysokiej jakości usługi doradcze i wykonawcze. Zapewniamy kompleksową obsługę od bezpłatnego doradztwa po wycenę, dostarczenie materiału i wykonanie pokrycia dachowego. www.blachyminda.pl.